No tutaj postanowiłem, to jest ciasto z pół kilograma mąki. Tak ładnie się rozrosło, tylko że niestety przez moje lenistwo cały dzień wczorajszy leżało w misce tak. Były odwiedziny wczoraj pana dzielnicowego. A właśnie tak przyszło mi na myśl. Te filmiki nagrywam, jak to Polak żyje w czasach covidowych. Przed chwilą dzwoniłem, żeby się zarejestrować do lekarza ogólnego. No niestety <laughs> nie wyszło, znaczy wyszło, ale to może powiem w innym filmiku. Wyszła rejestracja, ale no właśnie. To będzie poświęcony temu osobny filmik. A na co chciałem zwrócić uwagę? Po raz trzeci będzie przeze mnie, podkreślam przeze mnie, ten spodeczek będzie stłuczony, bo niestety ktoś tak sprząta, że sprząta te spodeczki, wyrzuca, bo one pękają, a niestety nie mam innej możliwości zrobienia sobie chlebka. A tutaj woda mi się gotuje, dobra. O, ale wrzątek i para. No dobra. Jak widać na załączonym obrazku, filmie, gaz jeszcze jest. W tle słychać <laughs> sygnały dźwiękowe, czyli znaczy, że jeszcze żyje. No, to do później.